Dodatkowy test trzech rodzajów klei do szkła z aluminium. Tak jak widzicie, tutaj już były pewne testy robione. Tutaj nie mamy po całości kleju. Głównie tutaj chodzi o to, żeby sprawdzić odtłuszczacz AP1 do metalu. Z tego względu, że tutaj mieliśmy takie, mimo że to są ładne profile, powierzchnię anodowaną i tutaj był problem z tym, że przy kleju na UV nie było to tak mocne trzymanie, żeby wyrywały, na małych kawałkach oczywiście, nie wyrywały kawałki szkła, zwłaszcza że tutaj mamy szkło klejone. Także tutaj tylko chodzi o to, żeby sprawdzić ten AP1 do metalu, czy nie będzie problemu z tym, że będzie się coś z powierzchnią działo, zwłaszcza że ten test jest testem, tutaj robimy test po dwóch bodajże czy trzech miesiącach, takim długoterminowym. I mamy 45 CLR z AP1, N11 z AP1, no i UV 23 plus AP1. Tu akurat nie powinno być żadnego, że tak powiem, problemu. Zobaczymy, jak to wpływa tutaj na te dwa kleje. Mam zamontowane szkło. Tutaj nie będziemy ani walić, ani nic, bo to są za duże kawałki. Głównie chodzi o to, czy po takim teście 2-3 miesięcznym nie dzieje się nic z powierzchnią przy zastosowaniu AP1 tego aluminium anodowanego, no i tutaj szkła. Sobie ułatwimy dźwignią. Nie, nie ma problemu z tym, że nawet jest. Dobra. Teraz weźmiemy to. Czyli tutaj mieliśmy 23, UV i AP1. Tutaj mamy 45 CLR z AP1. No tutaj już ta siła teoretycznie powinno puścić, ale chyba jednak nie.
Idzie szkło. O kurczę, tutaj przy 45 sam klej nie jest tak mocny oczywiście jak UV, bo UV tutaj mówimy o wytrzymałościach w granicach, w zależności od materiału, ale średnio się przyjmuje 10 do 12 megapaskali. 45 ma powiedzmy 6 do 8. Także tutaj jestem zdziwiony tym, że zwłaszcza do metalu, bo ile do szkła to już test jakiś czas temu robiliśmy, to bodajże gdzieś filmik jest, jak to trzyma. Na większych powierzchniach już tym bardziej. Nie ma problemu z klejeniem ani z tą powierzchnią, żeby była i oczywiście przeźroczysta. No i jeszcze N11 tutaj, czyli tutaj mamy akryl, czyli UV jest z bazy akryli, tak? Znaczy na bazie akryli. Tu mamy PU45, to jest poliuretan. Czyli 45 to jest ta wersja rzadka. Jeżeli do standardowego stosowania stosuje się PU Clear, czyli odmianę tego kleju po prostu gęściejszą, bo ta to jest rzadka jak woda. No i tu mamy N11 z AP1. Klej, który jest też idealnie przeźroczysty. Dobrze klei i metal, i szkło, nie ma z tym problemu. Ale jednak zobaczcie, to jest zbyt słaba wytrzymałość. Do metalu ok, do szkła no zostają tu kawałki, ale sama wytrzymałość już kleju, mimo że tutaj ta wytrzymałość kleju jest porównywalna z tym, w zasadzie to jak przyjmiemy tam dane, to też jest w granicach 8 do 12, tu nawet teoretycznie powinien być mocniejszy, ale zobaczcie, przy szkle wyrywa się sam już klej. No tu jest kwestia potem grubości tego kleju, ale zobaczcie, 45 lub PU Clear jako gęściejszy. No i UV to wiadomo, ale jeżeli w miejscach nie ma możliwości albo ktoś nie chce kupować lampy dodatkowej czy latarki, no to 45 lub PU Clear. To jest ważne. 45 tylko na płaskich powierzchniach, jeżeli kleimy. PU Clear możemy stosować w pionie z tego względu, że ona jest gęściejsza, już taki gęsty miód, a nie tak jak tutaj rzadka jak woda. Także N11 mieliśmy jako do zalewania wcześniejsze, bo on jest dość rzadki, bardzo dobrze się nadaje. A tak zostajemy przy tym 45 PU lub PU Clear. No i UV to zawsze nie ma problemu z tym.